Proszę Państwa, typologicznie rzadka pozycja. Poszukiwana, jeden z trzech biletów zdawkowych i jeden z tych dwóch takich monetarnych, czyli konstytucja i dwójka. Natomiast banknot w kontrowersyjnym stanie zachowania. Oceniony przez PMG na 55, about uncirculated, bez żadnych dopisków. Natomiast widzimy wyraźnie, że marginesy tego banknotu są za małe i są nierówne. Banknot został przez kogoś wtórnie przycięty. Jednocześnie oglądaliśmy go bardzo dokładnie w obrębie pola. Trudno jest jednoznacznie ocenić, czy on jest zgięty, czy nie, oceniając przez holder PMG, ale my takich zgięć bynajmniej się tutaj nie dopatrzyliśmy żadnych. Tu widzimy tylko lekkie nadgięcie tego narożnika. Tutaj coś na dole się też dzieje, czyli też jest ten narożnik zagięty. Tu mamy taką zagniotkę na marginesie dotykającą rysunku. I tutaj mamy dwa takie jakby nadłamania, które wchodzą w rysunek. Natomiast nie widzę, żeby on typowo był gięty. Natomiast niestety banknot jest przycięty po krawędziach. Także to już do oceny nabywcy, jak się do tego ustosunkuje. Patrząc jeszcze na nadgięcia, tu widzimy takie uszczypnięcie, jakby nadgięcie, czy jakby ktoś tak niechcący go w ten sposób coś takiego mu zrobił. Być może tutaj tym PMG jakby usankcjonowało swoją ocenę 55, jednocześnie dając ją jako wypadkową też tych obciętych marginesów. Prezencja następująca do oceny kupujących, jak ustosunkować się do kwestii obcięcia marginesów.